Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj troszkę inaczej niż zwykle, bo na sprzęcie ciężkim. Pogoda jest do bani. Zaczyna padać, wieje już tak mocno, że chyba tutaj bardziej wiać nie może. Więc ucieczka do lasu. Jedyna opcja, żeby sobie trochę pojeździć. I dzisiaj chcę przetestować dwie rzeczy, mianowicie osłonę przeciwwiatrową na GoPro od Puluza. Zobaczymy, czy faktycznie daje radę. I dzisiaj będzie nagrywka z kamery umieszczonej na kasku. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ktoś jest ciekawy, to zapraszam. No i przy okazji przewietrzę górala. Już dawno na nim nie jeździłem. Ogólnie mój rowerek treningowy na okres taki bardziej jesienny, zimowy. No ale w sumie mamy już jesień, nie? Pierwsze spostrzeżenia są takie, że mam mega ciężki kask. Nie wiem, czy da radę się do tego przyzwyczaić, bo naprawdę musiałem bardzo ciasno go zapiąć, żeby nie ruszał mi się na głowie na byle małej dziurze. No i czuć, że jest przynajmniej dwa razy cięższy. O, ta kamerka jest mała. Mowa o GoPro 8, ale swoje waży. Nie no, zaraz wracam, uciekam do lasu, bo tak wieje, że to się nie da jeździć w ogóle. Szkoda prądu. Z nóg oczywiście, bo to nie jest elektryk, żeby ktoś nie myślał, że elektrykiem jeżdżę. Chociaż ja nie mam nic przeciwko elektrykom, ale wiecie jak jest.
Slalomik między drzewkami. Bardzo lubię tędy zjeżdżać. Było w dół, to teraz będzie w górę. 14%.
15 nachylenia. A. Tutaj zaczyna się jeden z moich ulubionych lokalnych singli. W sumie praktycznie po płaskim, ale dużo korzeni. Tutaj ktoś sobie szałas postawił. Generalnie cały czas kropi. No i jest ślisko. Na tych wyślizganych korzeniach trzeba uważać. Pada już konkret. Trzeba uciekać do domu, więc ja już będę się żegnał. Sami możecie ocenić, czy było słychać ten wiatr, czy nie było. <clears throat> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Znaczy ja dopiero zobaczę, jak to wyjdzie przy montażu. No i co? No i dzięki za oglądanie i do następnego.